Dobra, sprawdźmy, co ma dla nas Tujenek, Tujenek, tru, tu, tu. 4 diviniki. Ile? 980? Panie, czemu tak drogo? Nie, za tyle to nie. Dobra, wrócę do ciebie, odezwę się. Cześć, nara, dwulicowy jesteś. Cześć, gracze Drogi Wygnańca, z tej strony Wanna na Wygnaniu, Path of Exile, a dzisiaj porozmawiamy sobie o naszym Good Boyu, Tujenie i ekspedycji. Zrobimy 15 godzin latania tego Tujena, zrobimy 100 mapek, 100 Tujenów, nie, Tujenów będzie trochę mniej. Opiszemy sobie atlas, opiszemy sobie zyski, opiszemy sobie, zobaczymy, ile expedition itemów wydropimy, opowiemy sobie troszeczkę o strategii, no i co? No i tyle. Więc zaczynamy Path of Exile in. Ok, to ja jestem już w grze i zaczniemy sobie od atlasu. Będziemy biegać Tujena i Danniga. Tujen będzie nam dropował głównie currency, raw currency, trochę fajnych gemów i skarabów i innych policzalnych itemów. Generalnie to, co mi się lubi najbardziej na początku ligi. Dodatkowo będziemy supportowali się Dannigiem. To jest człowiek, który nam również da itemy pod Tujena, czyli będziemy zamieniać sobie jego itemy na itemy Tujena i dzięki temu będziemy biegać i wyciskać z tego Tujena jeszcze więcej. Dannig jest najrzadszy i ma też najmniejszy procent do tego, żeby się pojawiał. Tujen będzie pojawiał się najprawdopodobniej bardzo, bardzo często. No i jak to biegamy? Ja biorę sobie tak. Extreme Archaeology, żeby mieć jeden wybuch tylko, żeby ten wybuch był duży i ten wybuch będzie również trudniejszy, więc jeśli macie słabszy build, no to tego nie bierzcie. Dlatego jeśli jesteście na początku ligi, macie słabiutki build, to ja w ogóle polecam jednak bieganie z Wandering Pathem i po prostu z notkami małymi i wzięcie też czapy może. A teraz ja biegam sobie Extreme Archaeology, właśnie żeby mieć to jedno Explosion. Dopakowuję, żeby mieć 90% szansy więcej na Tujena, 65% szansy więcej na Danniga. Dopakowuję sobie Eldritch Gaze'a i biorę jakieś supportujące mechaniki. To, jakie weźmiecie sobie mechaniki, to ma małe znaczenie. Ja wziąłem akurat Strongboxy, Shriny, żeby po prostu lecieć szybciej i mieć szybsze mapy. I co? I Einhara. I Einhara, a reszta rzeczy będzie zależała od tego, ja wziąłem Grand Design, to oznacza, że będziemy mieli większe pack size'y i na całej mapie, i na ekspedycji po prostu w zależności od tego, ile weźmiemy nodek dużych, ale małe nodki nic nie dają i dlatego chcemy być efektywni w nodki. Więc ja sobie wyłączam wszystkie mechaniki, praktycznie wszystkie. A i będę biegał jeszcze Legion. Praktycznie wszystkie, poza właśnie Legionem, poza ekspedycją.
I strongboxami oraz shrine'ami. Więc tak to będzie wyglądało. I staram się jak największy ten pack size osiągnąć. Więc to jest mój build. Możecie sobie zatrzymać na tej części mapy. Patrzmy, pack size. Gdzie to było teraz? Naprawdę przydałaby się to jakaś lepsza szukajka. Ale zanim zaczniemy, chwila przerwy dla sponsora. Ten kanał sponsorowany jest dokładnie przez nikogo, chociaż marzę o tym, żeby sponsorowały go środki czyszczenia, żeby mógł umyć to lustro. Natomiast ja spotkałem fajny stream i już go wam kiedyś zareklamowałem. I teraz ten stream zareagował na to, jak ja reklamuję ten stream, a potem ja zareagowałem, jak on reaguje na to, jak ja go polecam, a teraz on reaguje na to, jak ja reaguję, jak ja go polecam, jak on reaguje. I dzięki temu, zobaczcie, dzieje się wspaniała rzecz.
Musimy zrobić realizację, moi kochani.
Wchodzimy w piątą gęstość reakcji. Jak wygląda piąta gęstość reakcji? Wygląda tak, że niedługo będziemy widzieli siebie tak jak w OBS-ie, jak widzicie oddalające się ekrany. No więc ja jeszcze raz polecę stream, wbijajcie do niego, link będzie w opisie i back to the channel. Nawet nie pokazuję. Pokazuję zdolność. No, można to na planerze zrobić. Wejdźcie sobie Atlas, Planner, PoE i tam będzie wam liczyło to dużo lepiej. Nie pamiętam, ile w tej chwili tego mam. Celowałem w 20 mniej więcej, więc to ma tutaj znaczenie. Co jeszcze? 20% zwiększam running monster markery. I teraz co jeszcze bierzemy? Co jeszcze bierzemy i co będziemy lecieć? Bierzemy tak. Jeśli chodzi o skaraby, to dodatkowy legion, więcej uników, Expedition Scarab to będzie nasze źródło ekspedycji. Ekspedycja może być tylko jedna, więc nie potrzebujemy już jej w map modifierze. Możemy sobie wziąć co innego. Ja biorę sobie ambush na dodatkowe 4 strongholdy. Możecie też wziąć alternatywnie quantity, możecie wziąć Beyonda i Scaraba, bo mam strongholda. Czyli właściwie jedyne, co was interesuje podstawowo, w zależności od tego, jakie mechaniki sobie tam dacie supportujące, to jest bez znaczenia, ale to, co was interesuje, to jest głównie to, żeby mieć Expedition Scaraba. I to ja bym polecał od razu Winged Expedition Scaraba, żeby mieć ten dodatkowy sufiks, bo to jeszcze no, bardzo mocno wzmocni ekspedycję, którą będziecie mieli, więc to jest polecane. Możecie mieć nawet do trzech sufiksów jeszcze supportujące to z drzewkiem.
Więc to Was interesuje, to są supportujące rzeczy. Mapa. Ja staram się mieć jak największy pack size na tej mapie i w miarę możliwości quantity. Dodatkowo robię Delirious 20%, żeby jeszcze dostać boosta z quanta. Tak, żeby było standardowo, bo ja bym mógłbym pewnie i zboostować na 60%, ale wydaje mi się, że czas versus Delirious opłaca się w moim przypadku solo biegania na 20%, na 40% już jest trochę wolniej, na 60% może być już nawet deadly. Więc tak, więc biorę sobie Eater of Days Altary, będę to biegał najpierw, a kończył ekspedycją, więc najpierw będę sobie boostował quantity jak najmocniej, i jeszcze Einharka, żeby dodatkowo mieć więcej, więcej na samej mapie i żeby biegać to szybko. I jeśli chodzi o sekstanty, to ja używam do strong boxów, wy też możecie, ale nie musicie. Natomiast obowiązkowy będzie Magic Pack Size i obowiązkowy będzie zwiększenie o 100% Runic Monster Markerów. Dlatego, że to zwiększy Wam liczbę Runic Monsterów, a więc wzmocni Wam również loota z waszego Tujena. No i tak, czyli skaraby omówione, kompasy omówione, omówiona Atlas Strategy, mapa omówiona, Delirious 20 do 400%, dodatkowo jak największy pack size. Reszta modyfikatorów Was nie obchodzi, tylko te, które możecie biegać. Bardzo, bardzo mocno Wam polecam Aura Its End, żeby wybuchy ekspedycji były szybkie. Tak samo jak to, że biegacie jedna ekspedycja, spowoduje, że będzie to szybka ekspedycja. No i co? No i sobie pobiegniemy teraz 15 godzin. 15 godzin biegania Good Boy Tujen. No ja mam nadzieję, że on odda. Mam nadzieję, że on odda i zobaczymy, omówimy sobie wyniki, czyli omówimy sobie to, ile zdropnął monetek, to będę liczył, ile zdropnęło jeszcze currency z dodatkowych typków oraz co wygrałem u Tujena. Tylko z haglowania, czyli będziemy omawiali zysk nie z całych map, bo to będzie się bardzo różniło, będziemy sprawdzali, ile dostaniemy z haglowania. Będziemy zmieniać to coinsami, dokupować coinsy jeszcze w razie czego u Danniga. Exchange items i będziemy dokupować sobie coinsy tutaj, zamieniając to z Buriala i dodatkowo artefakty tu, tu, tu i tu. Czyli wszystko będziemy używać na to, żeby zrobić czarnego sobie tutaj black, black, wszystko black. Ok, no i co? Widzimy się za 15 godzin gry, czyli 15 godzin rzeczywiste. To przerażające. Będę tu siedział jeszcze 15 godzin. No dobra, nieważne.
Okej, ja już jestem po przelotce 96 map, czyli nie 100, kłamałem was, 96, bo 48 mieści się w jednym stash tabie, jakie robicie, więc zrobię dwa stash taby po prostu. Z 96 map poleciało, jak widzicie, 39 logbooków, czyli prawie 50% per mapa. To jest bardzo dużo, dlatego że każdy z tych logbooków jest wart naprawdę niezłe pieniądze. Widzicie tutaj po 100 chaosów, czyli prawie po ile tam 0,6, 0,7 Divina, czyli spokojnie to jest spory profit dla Was z ekspedycji. Możecie to jeszcze, ja w ogóle nie używałem mechaniki ligowej, więc jeśli macie mechanikę ligową, która wzmacnia quantity, pack size i tak dalej, to jeszcze będziecie mieli tego więcej. Użyłem 20 buriali, czyli 176 buriali. Buriale są naprawdę, naprawdę fajnie można je sprzedać. Co prawda tutaj nam mówi, że to jest tylko 5,5 Divina, ale to jest kłamstwo, dlatego że można chyba do 20 chaosów dojechać za buriala obecnie, ale zakładam, że co najmniej na początku ligi, nie wiem, 12 na Divina to jest ok przelicznik, powiedzmy 15 Divine'ów z tego, z samych buriali i danigów, których to danigów nie było wcale tak dużo i dodatkowo cała zakładka currency od Tujena jeszcze, w tym Enlightened Support. Naprawdę dużo, dużo, sporo wartych fosili. Purity of Fire, które również jest warte około 10 Divine'ów. Samych Raw Divine'ów dropów było 7, w tym 1 na czwórka, więc nie tak wspaniale wcale. Natomiast 517 stack decków. Obecnie to jest 30 za Divina, czyli mamy tutaj prawie 20 stack decków. No, czyli łączna wartość w PoE Stacku mi wychodzi tutaj 138 plus Enlightened, nieliczone, bo jest w dziwnym miejscu, sorry. 148 Divine'ów, ja bym to podzielił tak realistycznie na 0,85. No powiedzmy 135 Divine'ów to jest 95 polecianych map, czyli powyżej Divina na mapę i nie było super dropów. Kolejny raz <laughs> na moim teście nie ma super dropów. Może, nie wiem, no jeden Enlightened, 4 Divine raz i to tyle. A przy tych monet, bo to jest jeszcze ważne, przemieliłem, słuchajcie, 264 monety. 264 monety, to monety też mogą być po 15C, więc też mogą generować sporo profitu, no ale wtedy nie korzystacie z innych currency, dlatego monety wszystkie przemieliłem aż do zera i jeszcze trochę currency mi pozostawało na przyszłe runy, więc to nie jest tak, że się wyprztykałem. No, natomiast tak to wygląda, czyli powiedzmy liczone nawet spokojnie można liczyć 1,5 Divina za mapę, za samą mechanikę, plus jeszcze te dropy, które były z ekspedycji normalnej. Ja ich tutaj nie liczyłem, bo to już jest za dużo, za trudne, żeby oddzielić je od samej mapy, więc ja myślę, że spokojnie można odpowiedzieć, że dwa Diviny ekspedycja na mapę dała.
Tak, no i to tyle. No natomiast 15 godzin, dlaczego? No bo biegałem długo te mapy jeszcze z pewnymi przerwami, więc bo możecie to wzmacniać innymi mechanikami ligowymi. Nie ma też problemu, żeby dołożyć do tego Abyss na przykład, albo inną skuteczną mechanikę i robić je obie. Ekspedycja dobrze bardzo się kombi również z rytuałem. Ekspedycja, no, jeśli chodzi o Abyss, to nie kombi się aż tak świetnie, bo zajmuje dużo miejsca i może nie starczyć wam czasem na Abyssy. Te mapy się bagują. Kilkanaście razy miałem już tak, że miałem zamiast 5 Abyssów na przykład 2 na mapę. Źle się kombi z mechanikami, które wymagają klikania, czyli z jakimś tam legionem, strongboxami i altarami na przykład, które potrafią się wam zaburzyć pomiędzy, więc to jest problematyczne. Bardzo dobrze ze shrine'ami, które wzmacniają i ułatwiają wtedy bieganie. Dobrze z pack size'em. Ja jeszcze przetestuję pewnie w przyszłości Wandering Path plus Additional Pack Size i wtedy bym brał sobie z Map Device'a samą ekspedycję. No nie będzie już tak wykoksana ta ekspedycja, ale za to będę dostawał naprawdę ładnego pack size'a już z samych skarabów. No do tego jakbym to jeszcze wzmocnił mechaniką ligową, to już w ogóle koks. Natomiast ten filmik, który widzicie, jest niezależny od ligi, więc to są dropy zupełnie niezależne od ligi. Nie korzystałem ani przez chwilę z mechanik ligowych, żeby wzmocnić swoje dropy. To jest wasz raw poziom. Dlatego 3.24, ono pewnie będzie biedną ligą. Tak wszyscy obstawiają, że tutaj nam GGG pokaże, co możemy być biedni. I ekspedycja na tą biedę jest odpowiedzią. Jak najbardziej. Jak najbardziej, proszę. Zobaczcie sobie, ile currency, zobaczcie, ile stack decków, ile fosili, ile wszystkiego na dzień dobry, co bardzo lubimy. Bardzo to jeszcze wzmacnia początek ligi, kiedy ta currency jest istotna. I ja będę startował z ekspedycją. Na pewno 100 pro będę startował z ekspedycją. Mój atlas oczywiście potem, jak już ogarnę samą completion map. I tyle chyba, co? Nie wiem, co tu jeszcze dodać. Jeśli o czymś zapomniałem, to przypomnijcie mi w komentarzach. No tak. Ja przecież tutaj pokazuję te Tujeny, nie? Nie, nie pokazuję. O, sorry, miałem notatnik zamknięty. Tujen, 49% obecności. Rock i Gwenen, 14 i 11 odpowiednio. Zakładam, że ich częstość występowania jest taka sama, czyli to błąd małego pomiaru, bo statystycznie jesteśmy jeszcze nieistotni. Danik 24%, jak widzicie, połowę Tujenów. Też świetny gość. Można na nim solidnie zarobić. Dodatkowo można też zarobić, jeśli korzystacie z Danniga, a nie korzystacie z Tujena i na przykład byście chcieli sobie sprzedawać monety, to on sobie wyskakuje z tych currency naprawdę nieźle, natomiast same burial medale moim zdaniem opłaca się sprzedawać na tym etapie ligi i po prostu z tego Raw Divine mieć. Ale fajne jest to urządzenie, taki roller.
Dobra, no i co? I tyle chyba ode mnie, więc mam nadzieję, że się dobrze oglądało, że wynieśliście stąd trochę wiedzy, wiecie już, ile hajsu, jak to wygląda, jak budować tego typu mechanikę i co. No i cześć, siemanko i do następnego.